Tego nie znajdziesz na płycie Jestem Legendą dwa.
Mamy takiego człowieka średniowiecza, obśmianego dzisiaj przez wielu, chociaż u wielu też na szczęście wraca do łask, Tomasza z Akwinu, który, że tam był pogrobowcem y, i, i, i Arystotelesa i że tylko go ochrzcił i w zasadzie to, to, to żadna, żadna kreatywna sprawa. I teraz ojciec Jacek Sali pisze, że w ostatnim roku swojego życia e, święty Tomasz był niezwykle pracowity. Mówimy o staruszku Tomaszu z Akwinu. Mówi tak, prowadził wykłady, ale uczelnia, na której prowadził te wykłady, pozwoliła mu też pracować twórczo, żeby pisać. W związku z czym yy, skierował swój główny wysiłek na pracę nad sumą teologii, opracował traktat chrystologiczny Sumy, zwłaszcza y, cenny traktat o, o Eucharystii, napisał streszczenie teologii oraz traktat o substancjach czystych, które są bardzo ważnymi pozycjami w jego dorobku teologicznym. Potem napisał jeszcze fundamentalne komentarze do metafizyki Arystotelesa, jeszcze coś tam, jeszcze coś tam. W każdym razie po, po wymienieniu tych, tych wszystkich pozycji podsumowuje ojciec Jacek Sali, że w ciągu jednego roku, aż trudno uwierzyć, cytuję, że jeden człowiek mógł w ciągu jednego roku napisać i podyktować kilku skrybom naraz co najmniej kilkanaście tysięcy stron tekstu. I to jakiego tekstu? Bo my tu nie mówimy o tym, że rozumiecie, ktoś ściągał z Wikipedii. My nie mówimy o tym, że ktoś podsumowywał coś tam, tylko, tylko święty Tomasz dokonywał przełomów w filozofii ówczesnej, w teologii. To nie było odtwórcze działanie, ale jak najbardziej twórcze działanie.
Jestem Legendą dwa. Ty jesteś zmianą. Audiobook Fabiana Błaszkiewicza do nabycia na w w w kropka mo records kropka p l.